Myślę, że zdecydowała dzisiaj determinacja i wola walki przede wszystkim i trochę kombinowanej obrony.
Miłą niespodziankę dla wszystkich kibiców kutnowskich. To zwycięstwo sprawia, że całkiem wracamy do gry o play-offy. Na pewno będziemy, nasza forma, wydaje mi się, ostatnimi czasy rośnie, także mam nadzieję, że to dobry prognostyk przed następnymi meczami. No i na pewno będziemy walczyć i dopóki będą te szanse na play-off, no to nie będziemy spuszczać głów i tak jak dzisiaj postaramy się o kolejne zwycięstwa. Dziękuję.
Wiadomo już?
No,
Co z Kamilem Łączyńskim?
to jest za szybko. Jeszcze musi przejść badania i dopiero będziemy, myślę, wiedzieć jutro, najpóźniej w poniedziałek, co tam się dzieje, ale nie wygląda to dobrze.
Jeszcze nie wiadomo, tak?